Mieszkaniowych w historii. Ten kryzys dotyka głównie młode osoby, które mają w tej chwili do wyboru albo zaciągnąć kredyt na ponad 30 lat, związać się z tym kredytem jak kulą u nogi i z tym miejscem już, które wybiorą na zamieszkanie, albo płacić horrendalne kwoty, tak jak tu w Warszawie, za wynajem mieszkania albo nawet chociażby pokoju, bo na całe mieszkanie nie stać. To pochłania ponad połowę, nawet jeszcze więcej często, pensji młodych ludzi. Tak się nie da żyć, tak się nie da założyć rodziny, nie da się zaplanować dzieci, nie da się rozwijać. Jeżeli chcemy, żeby rodziło się więcej dzieci w Polsce, jeżeli chcemy, żeby młodzi ludzie mieli szansę zmieniać swoje życie, mieli szansę podróżować po kraju, mieli szansę zmieniać miejsce zamieszkania, zmieniać miejsce pracy, być mobilni, to musimy wprowadzić program Lewicy. Program budowy mieszkań na tani wynajem. Takich mieszkań, jak budowane są w Berlinie, w Wiedniu, w którym byliśmy, gdzie opowiadaliśmy Państwu o tym programie i pokazywaliśmy, że to da się zrobić. To się dzieje. To się dzieje także w Polsce. Również we Włocławku, w Kwidzynie, w Świdnicy. Tam, gdzie rządzi lub współrządzi Lewica, gdzie mamy wpływ na te decyzje, tam budujemy mieszkania. Mieszkania, które są dostępne, w których można mieszkać przez całe życie. Ale różnica jest taka, że nie przyjdzie za miesiąc landlord i nie powie, że od jutra podwyższa czynsz o 1000 złotych. Że te mieszkania są w dobrym standardzie, są ocieplone, są budowane zgodnie z zasadami dotyczącymi nowego Zielonego Ładu. Te mieszkania będą budowane między innymi z programu z Europejskiego Funduszu Odbudowy, czyli w Polsce Krajowego Planu Odbudowy, kiedy odzyskamy pieniądze z Unii Europejskiej. A zrobimy to, zrobimy to, bo te mieszkania są potrzebne. Tam jest wpisane 73 tysiące mieszkań na wynajem. Mieszkań, które są potrzebne nie tylko w Warszawie. Tutaj rzeczywiście te ceny są najwyższe, ale mieszkań brakuje i w Elblągu, i w innych miastach Polski, i na Śląsku, i na Lubelszczyźnie, gdzie wczoraj byliśmy. My musimy to zrobić, bo to jest absolutnie projekt cywilizacyjny. To jest projekt, który albo pozwoli się rozwijać naszemu społeczeństwu, albo jeżeli proponuje się innego rodzaju rozwiązania, takie jak dopłaty do kredytów, czy dopłaty do wynajmu, to jedyne, co to już spowodowało, to wielki, szeroki uśmiech na twarzach deweloperów i wielka, wielka podwyżka cen wynajmu. To się musi skończyć. To się musi skończyć, bo Polacy, Polki chcą mieszkać.
Nie mają gdzie postawić kołyski, potem łóżeczka, a potem biurka dla tych swoich dzieci. To dlatego też z powodu przeludnienia, z powodu ciasnoty tych mieszkań, które już są, bo Polska jest krajem, w którym też te powierzchnie mieszkań, które już stoją, są najmniejsze na osobę. I często z tego powodu nie decydujemy się, my Polki, na kolejne dzieci, bo nie chcemy, żeby te dzieci żyły w ciasnocie. Chcemy dać im dobre szanse, chcemy dać im miejsce, w którym będą mogły się uczyć, w którym będą mogły czytać książki, w którym będą miały spokój. Nie przy stole w kuchni, gdzie w tym samym czasie przygotowujemy posiłek. Dziecko zasługuje na swój pokój po to, żeby móc się rozwijać, żeby móc robić wszystko to, na co ma ochotę, żeby móc też odpocząć. Jeżeli uważacie Państwo, że zgadzacie się z tym, co mówię, że potrzebne są mieszkania, że potrzebne jest też to, żeby zagłosujcie na lewicę, to lewica jest gwarancją tego, że każdy rząd, do którego wejdziemy, a oczywiście nie przewidujemy rządu z PiS-em i z Konfederacją, to nie ma mowy, będzie wreszcie poważnie podchodził do tej problematyki, do problematyki braku mieszkań w Polsce i który rzeczywiście coś zrobi, a nie tylko będzie wymyślał na półmetku kampanii jakieś dopłaty, czy to do wynajmu, czy to do kredytów. Dziękuję.
Proszę Państwa, Lewica mówi o normalnych sprawach, o takich rzeczach, które interesują każdego człowieka, o takich rzeczach, które codziennie każdy człowiek dotyka. O pracy, mówi o szpitalach, o leczeniu się, przecież ludzie chorują, mówi o szkołach, mówi o tym, że ludzie powinni więcej zarabiać, ale nie mówi nikomu, jak mają żyć. Nie mówi nikomu, co jest dobre, co jest złe, bo każdy ma prawo swojego wyboru. Jedną z takich rzeczy dla nas zasadniczych są mieszkania. I chciałem Państwu powiedzieć, mam do tego wielki sentyment. Jeżeli Lewica w Polsce dałaby możliwość rozwiązania problemu mieszkaniowego, to uważam, że byłaby to wielka sprawa cywilizacyjna dla naszego kraju. Lewica swego czasu dała Polsce konstytucję, Lewica swego czasu wprowadziła Polskę do Unii Europejskiej. To jest wyzwanie, żeby rozwiązać problem mieszkalnictwa w Polsce. To jest wyzwanie systemowe. 1,5 miliona mieszkań brakuje w Polsce. Kapitał tego nie rozwiązał. Jeżeli Państwo myślicie, że kapitał rozwiąże ten problem, to się mylicie.
Bo są dwie wielkie koncepcje na rozwiązanie tego problemu. Jedna koncepcja dopłaty do kredytów i druga koncepcja, koncepcja lewicy, budowania mieszkań na tani wynajem. Mówię o koncepcji PiSu i Platformy Obywatelskiej, czyli tych dopłat do kredytów. Pytam się w sposób grzeczny, sympatyczny, jak chcecie uzdrowić tę sytuację, jeżeli w Polsce 70% ludzi nie ma zdolności kredytowej, a 30% pozostałych zwykle, którzy mają zdolność kredytową, ma już mieszkania. Jak chcecie uzdrowić ten problem, jeżeli, żeby mieć zdolność kredytową, osoba musi mieć 10 tysięcy złotych netto na rękę, a jak ma rodzinę, to 12 tysięcy złotych netto na rękę. Czy to, proszę Państwa, jest oferta dla młodego pokolenia? Mówi się również o tym, że jedyny sposób, w jaki można to rozwiązać, to są mieszkania na własność. Zmienia się świat. Polska jest w świecie. Zmieniają się przyzwyczajenia. Dzisiaj młodzi ludzie pracują dzisiaj w Warszawie, jutro we Wrocławiu, pojutrze w Amsterdamie, a za kilka dni jeszcze w innym kraju. Już własność nie jest tak ważna. Dlatego ten program, który widzieliśmy w Wiedniu i dlatego o tym opowiadamy, bo pokazaliśmy na pierwszej konferencji, którą była realizowana za granicą. Pokazaliśmy, jak to można zrobić. Dotykaliśmy tych mieszkań, dotykaliśmy tych pięknych osiedli, osiedli, na których poza mieszkaniami były przedszkola, były żłobki, były tereny zielone, były tereny sportowe. To można zrobić. To po prostu wszystko można zrobić, bo Lewica chce być i jest wiarygodna. Jak zaczynamy, to kończymy. Ludzie postrzegają nas jako formację, która dowiezie. Czy ktoś mówi jeszcze w tej chwili w Polsce i powtarza, że mieszkanie jest prawem, nie towarem? Miesiąc temu czy 2 miesiące temu jeszcze na opozycji różne partie o tym mówiły. Różne partie na to wskazywały. A w tej chwili już tak nie jest. A my konsekwentnie mówiliśmy, mieszkanie jest prawem, nie towarem. To wynika z polskiej konstytucji. Mówiliśmy i będziemy mówili do tej pory, dopóki problem mieszkalnictwa w Polsce nie zostanie rozwiązany ostatecznie. Różne są drogi rozwiązania tego problemu. My nie negujemy innych. Zobaczcie, nikogo nie oskarżamy. Nie mówimy po prostu nie róbcie tego. My mówimy, jak my byśmy to zrobili. Jak my byśmy to zrobili. Mówimy o tym dlatego, że jesteśmy do tego przekonani. Wiemy, jak to zrobić, pokazujemy przykłady, gdzie zostało to zrobione. Po prostu to jest taka robota. Mieszkania i rozwiązanie problemu mieszkalnictwa jest jednym z naszych najważniejszych tematów. Dlatego ostatniego dnia zwracamy uwagę na wszystkie najważniejsze tematy i tematu mieszkalnictwa nie mogło nie być. Dziękuję serdecznie.
Są pytania?
Ja mam pytanko. Dzień dobry, Daniel Święcicki, TVP Info. Mam pytanie, jak Państwo skomentują ujawnione taśmy z rozmów prezesa Najwyższej Izby Kontroli,
Komentujemy w ogóle?
Czy nie komentujemy w ogóle?
pana Mariana Banasia, z przedstawicielem Platformy Obywatelskiej, no, na których jawnie układają się politycznie.
Nie, nie komentujemy.
Czy coś takiego powinno w ogóle mieć miejsce, że prezes apolityczny układa się?
Proszę pana, Lewica przedstawia program, jak ma wyglądać Polska jutro, za tydzień, za miesiąc, za dwa, za 4 lata. Temu jest poświęcona ta konferencja. Niech pan pyta tych, którzy są zainteresowani. Lewica w tej dyskusji nie brała udziału.
A Państwa nie interesuje taka sprawa? Mamy ostatni dzień kampanii wyborczej, tak więc to rzutuje światło.
Proszę pana, ponieważ jest ostatni dzień kampanii wyborczej, to byliśmy przed szpitalem, będziemy przed szkołą, mówimy o mieszkaniach i przedstawiamy nasze problemy. Natomiast jeżeli chodzi o telewizję publiczną, jesteście tak wiarygodni, że nawet bym nie chciał, żebyście nas pokazywali.
Ja konferencji premier Morawiecki pod koniec września w Katowicach mówił o 230 tysiącach mieszkań, które będą wybudowywane rocznie.
Dziękuję.
A wcześniej premier Szydło kilka lat temu zapowiadała Mieszkanie Plus, które no nie wyszło. Dlaczego Lewicy ma wyjść? W jaki sposób możecie dać swoim wyborcom gwarancję tego, że tym razem wyjdzie?
Dlatego, że zrobimy to inaczej niż PiS.
Bo mamy inny pomysł.
PiS to spartolił i trzeba to jasno powiedzieć. No panie premierze, gdzie są te mieszkania? Tyle pan obiecywał, a tak zapewniał, że jest pan wiarygodny. Nie, PiS nie jest w tym wiarygodny, bo po pierwsze nie traktował tego programu jako priorytet. Traktował go jako tam ogłoszony jakiś w kampanii. Dla nas to jest priorytet. Mówimy to wszędzie. To jest absolutnie jedna z kwestii, z którą będziemy wchodzić do przyszłego rządu koalicyjnego, żeby go wynegocjować. Dlaczego to jest inny program? Dlatego, że on zakłada budowę na gruntach państwowych należących do Skarbu Państwa lub do samorządu, natomiast finansowanie tego będzie z obligacji Skarbu Państwa, obligacji, przepraszam, BGK, przepraszam za pomyłkę, obligacje Banku Gospodarstwa Krajowego oraz, i tak jak już mówiłam, z Krajowego Planu Odbudowy, gdzie już ta część 73 tysiące mieszkań jest wpisana. Ponadto my nie mówimy, że to się stanie już tego pierwszego dnia po wyborach, jak to wszyscy lubią obiecywać. Ten program, podkreślam, nie jest na jedną kadencję. My to mówimy jasno, nie da się tylu mieszkań wybudować od tak.
Natomiast ja wiem, że się da to zrobić w 5 lat, bo taki jest nasz plan i projekt. I wiem też, że firmy deweloperskie potrafią to zrobić, firmy budowlane. Dadzą radę, bo po prostu jest przestrzeń na to na rynku. Niektórzy się o to martwią, czy będzie komu budować te mieszkania. Tak, jesteśmy po rozmowach, rynek jest w stanie, bo przecież to będzie we współpracy z firmami. To nie tak, że minister złapie łopatę albo będzie tam układał cegły. To oczywiście po prostu rząd będzie nadzorował, bo to ma być program rządowy, priorytetowy, ale oczywiście do przetargów będą startowały firmy, które będą budowały dokładnie takie same bloki jak komercyjne, tylko że na zlecenie państwa. I co jest jeszcze ważne, te budynki wybudowane z tego programu pozostaną już na zawsze w zasobie państwowym, czyli tak zwanym komunalnym. Nie będzie można ich wykupywać, bo nie po to mamy zamiar wydawać. Oczywiście to są duże kwoty, to jest 20 miliardów złotych w pierwszym roku trwania tego programu, ale właśnie o to chodzi, że te pieniądze są wydane nie tylko na jedno pokolenie, te mieszkania zostaną już z nami na lata, tak jak w Wiedniu. Te budynki, które były stawiane w latach 20., nadal tam mieszkają ludzie i to nadal są budynki należące do miasta Wiednia. Dziękuję.